Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym materiale z Epickiej Bitwy. Niechcący palnąłem w mikrofon. I faktycznie teraz jest silnik. Przed chwilą jak to odpaliłem, to nie było silnika i tym razem jest to powtórka z gościem, czyli z Dominikiem.
No cześć.
Pytanie, czy może tak, jak mi napisałeś na wiadomości prywatnej, to jest Leopard ze stokowym działem z 90, 218 przebicie, 250 uszkodzeń, na goldzie masz 259. Jakiś konkretny plan miałeś, czy po prostu go expić?
W tej bitwie?
Tak.
Gwiazdkę miałem ściągnąć. Ogólnie. Chciałem wygrać bitwę.
Także na razie mimo losowania na topkę, czyli na top 3 albo 3, nie 5, sorry. A i przy okazji, jak widać, w tym materiale mam już część modów zainstalowanych, które chciałem zrobić, ale jeszcze to nie są wszystkie, bo niektóre mi nie chcą się zainstalować. W każdym razie, jeżeli chodzi o mnie, o mój garaż, mam w linii Leoparda mam dopiero Indianina. Zresztą Indianinem bardzo rzadko gram, więc nie chcę się robić tego Leoparda jak na razie. W ogóle jakieś wrażenia... To wykryty jesteś, czegoś tu na ślepo strzelał?
Nie wiem, prawdopodobnie Wutek był wykryty chyba. Bo ja nawet nie wiem, czy miałem żarówkę.
Aha.
<laughs> Nie pamiętam.
Aha.
Albo mógł na ślepo strzelić sobie też.
No bo ten krzak też jest dość oczywisty. W każdym razie, jak na chwilę obecną, teraz podejrzewam, że masz już to lepsze działo, tak? Dalej to samo.
Teraz mam najlepsze działo w końcu. Ja po tej bitwie już miałem najlepsze działo.
Aha.
Odblokowałem se. Bo miałem 10 tysięcy ponad expa łącznie z podwójnym, nie?
O, no to sporo. Coś miałem. A ogólnie jak do tej pory to jak oceniasz tą linię?
To jest dobra linia, bardzo dobry, tylko trzeba umieć grać czołgiem, który nie ma pancerza.
No właśnie. W moim przypadku to tak nie za bardzo. O, już zostałeś.
Na nim, w takich czołgach najlepiej iść w maskowanie i w tryb snajperski. Czyli coś, co daje ci lepszą celność, można powiedzieć, i maskowanie i to wszystko.
Już nawet teraz masz mało celownik w trakcie jazdy.
Bo ja mam plus stabilizator ten mam.
Piarkę. Aha, stabilizator pionowy. Czy coś takiego.
No, plus 20% do rozrzutu podczas obrotu i jazdy i plus 5 jeszcze w dyrektywie, czyli 25% w sumie to jest dużo.
No to dużo, to faktycznie daje dużo.
Do tego samo, zobacz jak jadę, to zobacz jaki celownik mam malutki.
No widzę właśnie. To jedynym minusem WOTA jest to, że celownik nie nadarza za lufą.
Ale mi się teleportuje czasem to nagranie, jak teraz oglądam, nie?
Teraz nie masz włączonej powtórki, tylko jest ode mnie, Dominik ogląda z udostępnienia ekranu. A, jeszcze a propos czołgów, to najprawdopodobniej uda mi się zrobić jeszcze materiał z naszego wyjazdu do Poznania.
A, jak wy to oglądacie, to w poniedziałek jeszcze był odcinek, ja to nagrywam na zapas. Czyli jak ja to nagrałem, to jeszcze nie ma, a jeszcze
Bo lepiej byłoby live'a zrobić niż nagrać, wiesz?
jak wy to oglądacie, to już był, a jak ja to nagrałem, to jeszcze nie było w poniedziałek odcinka z War Thundera.
No i tu jest ten przeciwnik, to zniknął, będę się z nim właśnie bawił, z tym obiektem.
O. To już mały spoilerek. A,
Ja go bym nie przebił od przodu, nawet ze złota.
strażnik rozbił się.
Nie na takim dziale. Bo zjechał tu, nie widziałeś?
Nie patrzyłem się. No tam gdzie Włotek chyba. Nie wiem, a nie, dobra. Skoda pojechała bardziej z lewej. W każdym razie ja mam na linii Leoparda jedynki, tak jak mówiłem wcześniej, Indianina.
Indiana chyba.
Indianina mam tak. Tym, że Indianinem się bardzo fajnie gra ze względu na mobilność. Aczkolwiek
To jest, no to Leopard jest lepszy w tym, we wszystko. We wszystkim ataku.
jak na razie widzę, że dalej nie możesz go przebić.
No może jedynie, że Indian ma trochę lepszy pancerz.
Fakt faktem na Indianinie też nie polegałem za bardzo na pancerzu, chociaż zdarzało się, że jeżeli zagrałem na to jarzmo, no to coś odbił. Ale to nie było zawsze. Więc że go na razie te 9 piątki nie możesz przebić.
Ale ja wolałem w gąsienicy, żeby dekapować specjalnie. Może żeby obrońcę dostać, nie?
W ogóle teraz...
Zwłaszcza, że jak mam tyle pocisków, to nie jest drogie, to sobie mogę pozwolić.
No tak, nie wiem dlaczego ja się...
Ja jeszcze ze złota chyba nie strzelałem, zauważ.
No nie, bo miałeś 10 pocisków, masz cały czas tyle samo.
Złoto mam. No bo wiem, że ze złota nie przebiję te 95 od przodu, to mam ładować i marnować.
Nie, ewentualnie z hajka jeszcze mogłeś coś zrobić, ale to...
No ile? 2 HP? 1. Nawet nie.
No właśnie. Jakie to ma hajki moje, jakie przebicie?
Małe.
90. No to ty 9-5 z przodu na pewno byś nie przebił. Nawet z tyłu chyba nie. Bo nie pamiętam ile te 9-5 ma z tyłu.
Jakby byłoby powyżej 100, to jeszcze bym mógł grać na burzących, ale to za mała ilość, za mała różnica obrażeń jest.
O, WLHM TV mogło wejść akurat. Gdzie to poleciało?
No, gąsienica. <laughs>
Coś miałem powiedzieć? Wir haben nicht mal angekratzt.
No bo ty masz na narodowości.
Na narodowe mam tak, nie na polskie. I przy okazji, jako ciekawostka, więcej poznałem co po niektórych stwierdzeń po niemiecku, na przykład grając właśnie w wodę na niemieckim.
Tak się...
No już widzę, że obiekt na ciebie będzie jechał. A ty na Phase One w ogóle awczy, czy co?
Nie mam, nie pamiętam, nie wiem. Ja mu kazałem, żeby mi pomógł, bo widział, że jedzie obiekt, żebyś go z dwóch stron nalali. Ale on chyba się nie ruszał. Myślałem, że on będzie szarżował i chciałem, wiesz, w dół zjechać, żeby uciec.
No, mhm. No. Na razie widzę, że jest na minimapie stoi w tym samym miejscu, no to tak trochę...
No na razie minus 1000 punktów.
No 1100, no.
A on ma full! <laughs>
O, a, obiekt. Nasz event, gdyby podjechał, znaczy wasz w sumie.
Teraz załadowałem złoto, widzisz?
Mhm. Jezu, przycinało przez chwilę. Wasz event widzę, że też coś stoi w krzakach.
Jak Tak, nie umiem w niemiecki. A jak ociek... No dobra, gościu zginął.
1500 minus. No mało to mi nie weszło. I chuj, teraz będę musiał jedną rzecz robić. I się bawiłem już z nim.
No tutaj trzeba było akurat...
On
Tutaj musiałby się akurat uciekać, bo obiekt... Już na strzała ci nie ma, na dwa jak już. Myślałem, że będzie gleba.
A, kontrolowany zjazd to był. On jedzie pod górę, a ja uciekam.
Gdybym to ja grał na twoim miejscu, ja bym się pewnie tutaj już wywalił. Znając moje umiejętności jeździeckie.
Jak ten obiekt to i tak szybki, ja już byłem tu szczerze byłem tu zesrany, jak już mi na ogonie siedział. Czułem tylko, że zaraz dostanę, nie? A zobacz, gdzie ten event, tam będzie stał i będzie później tylko cały czas tam stał.
No, LCK jeździ sobie z prawej strony, zresztą on ma full HP. No dobra, już nie, nieważne.
No ale da radę to.
Przyjął gościu strzała. Przyjął chyba strzała od Su-130, a Su-130 było... No nawet na czacie Progetto coś napisał. LC Play Tetris.
Nie wiem, i tak nie kumałem.
Gościu napisał, żeby poszedł grać w Tetrisa, a nie w Minecrafta chciałem powiedzieć. A nie w WOTA. A jako ciekawostka odcinek z Minecrafta też będzie, ale to w poniedziałek. Ten najbliższy, bo to oglądacie w piątek, a ja...
Nie wiem czemu, ale teleportuję po prostu, nie?
Kwestia powtórki też jest. Bo u mnie jest około 30... O, trochę się zwiesiłeś.
No bo chciałem do tyłu, nie zadziałało mi.
Zbyt stromo moim zdaniem było i dlatego...
Gdyby nie złom, to by się rozbił.
No tak, tutaj ci złom akurat...
I on pojechał znowu do góry, a ja uciekałem znowu w dół i pojechałem tam. I on się wkurzył, nie? Powiedział, pewnie coś myślał. Nie mam zamiaru cię gonić, jadę na bazę. <laughs>
No tutaj na razie niecały 600, no macie 1800 HP straty, no to... Przynajmniej na chwilę obecną nie zapowiada to.
A ja zadaję, a ja 200 coś zadaję.
No to no kilkanaście razy musiałbyś strzelić. Podejrzewam, że full gold, który masz... O Jezu.
Ja już to chyba tylko na goldzie grałem. Już zostawiłem na goldzie i tak zostało.
Polisz. Ale co polizać? Dobra, boomer humor mi się włączył.
Nie, bo coś pisał, ja powiedziałem, napisałem, żeby po prostu pisał, bo tak nie wiem, o co mi chodzi. A Melcek coś próbuje.
Generalnie miałem jeszcze OTHN w ogóle jest. Chciałem teorię, że to jest bardzo fajny Ewik. Nawet chyba jest wymaksowany z tego co widzę. Nie wiem jakie ma działa do wyboru. O dobra.
To było ostatnia chwila, myślałem, że strzeli. Już się patrzył.
Zależy jakie masz załogę. Jeżeli masz maskowanie i żarówkę na nim.
Nie mam chyba żarowej, już by mi się pokazało.
Mhm. Cap. Gościu chce, żeby na to chcę, żebyście...
No, właśnie źle. Bo jakbyśmy kapowali, byśmy przegrali. Dlatego, że obiekt jest szybki, on by dojechał szybko na bazę.
No szybki ten i dość ma spoko ten pancerz. Coś miałem powiedzieć, leciał mi z głowy. No wasz event nie może wyspotować tego.
Zaraz zobaczysz, gdzie on był.
Bo LCK podjechał, stał chyba tu w tych krzakach, to powinien go wykryć. Oj. Dobra, wrócę do kamery normalnej. Tak, mam moda na wolną kamerę w powtórce i w garażu. Jakby ktoś się pytał. Swoją drogą mam jeszcze do nagrania odcinek z debili w wocie, ponieważ grałem z Łukaszem na streamie i z Rumianem. Pozdrawiam, Łukasz. I był Pluton 3 razy... Rzędu? Skąd on się to wziął?
A ja też byłem zdziwiony.
Mocnym przyjechał chyba. Bo pod górkę to raczej by nie zdążył tak szybko wjechać. A w ogóle na co robisz misję? No to samo co ja. Excalibur T55A.
To jest za trudne jest, nie na takim czołgu.
A chyba wykryty jesteś, bo gościu strzelił.
Ja wiedziałem, że dwa razy strzelę, zanim on strzeli, więc spokojnie wycelowałem.
On ma chyba około 10 czy 12 sekund przeładowania. Mam tego obiekta, to tylko że rzadko nim gram.
Ja 4 sekundy z czymś ładuję, to tam wiesz.
Znaczy aktualnie przez to, co się dzieje na Ukrainie, nie gram w ogóle w wocie rosyjskimi pojazdami, ani chińskimi, bo Chiny też mają coś podobno wspólnego z Putinem. No i białoruskimi, ale białoruskich czołgów nie ma w wocie. Na szczęście.
Gościu jest jakby powiedzmy w tyłku, powinien cofnąć się, rozwalić LCK, a później dopiero jechać na mnie, ale on... Nie wiem, jakim cudem te pociski nie weszły.
Też nie wiem.
Przeniknęło przez.
O, gościu się obrócił chyba. Jest to obiekt 777 i ma 777 HP. <laughs> Zbieżny z tego. Zbieg okoliczności. A te goldy to są co? Kumulacyjne czy pełnokalibrówki?
Kalibrowe. Szybkie i łatwo przebijają. Ale nie wiem jak jest.
Nie pamiętam, który teraz pociski, czy kumulacyjne, czy pełnokalibrowe, nie przechodzą przez przeszkody. Po prostu na przykład jakbyś strzelił przez
Kumulacyjne. Kumulacyjne nie przechodzą.
no właśnie. O, ostatni gold. No, chyba trafiłeś mu w ten garnek z tyłu wieży.
Tak go przebijesz, bo A gościu był dosyć, wiesz, on ma dużo bitew, bo miał 80 coś tysięcy bitew? Czy 60 coś tysięcy?
No to sporo. Gościu ma nick Luck 68 i po angielsku szczęście 68, ale w tej bitwie zbyt dużo szczęścia nie miał. Także w tym materiale to by było na tyle. Linka do powtórki macie w opisie. Może obrażeń aż tak mega dużo nie ma, aczkolwiek bardzo fajna akcja z obiektem i bardzo fajna akcja na końcu. Jeżeli ktoś ma jakieś powtórki, to...
Widzę kwiatek na czołgu.
Tak, no bo spauzowałem powtórkę. Jeżeli ktoś ma jakieś powtórki, możecie mi podsyłać linka ale tylko i wyłącznie linka z WOT Replays, albo na wiadomość prywatną na Discordzie, tak jak właśnie to Dominik zrobił. Zresztą nazwę moją na Discordzie postaram się dorzucić też do opisu. Plus do tego jeszcze możecie na maila, który jest w opisie. Pozdrawiam maila, <laughs> Radek. Dobra, nie przedłużam, lotuję outro, więc do zobaczenia w następnym materiale. Na razie i cześć!
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake.
Some cake, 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 some cake, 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 some cake, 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 some cake, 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 some.